Gmina Bestwina. Pan Marek Pękala. Przeprowadził się do Kaniowa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku i od razu zaangażował w lokalną działalność społeczną związaną z organizacją placu zabaw. Kolejna inicjatywa to Społeczny Komitet Budowy Nowego Przedszkola, potem Komitet Szkolny przy Szkole Podstawowej w Kaniowie. W tym czasie zajmował się między innymi organizacją zabaw sylwestrowych i karnawałowych, z których dochód wspierał budżet szkoły. Organizował też siłownię dla mieszkańców. Jej dochody zasilały kasę, a jakże, szkolną. Pan Marek Pękala działał w zarządzie L K S Przełom Kaniów. Był sekretarzem, kierownikiem sekcji piłki nożnej oraz prezesem. Modernizował boiska, budynki klubowe, spikerkę, a także działał w klubie kibica. Współorganizował turnieje tenisa ziemnego o Puchar Starosty Bielskiego. Działa w Radzie Parafialnej. Angażował się w budowę nowej kaplicy cmentarnej. Działa w Stowarzyszeniu Pomocy Dzieciom, Młodzieży i Rodzinom z Sercem na Dłoni. Pełni tam funkcję sekretarza. Jest również zasłużonym członkiem Klubu Honorowych Dawców Krwi. Od wielu lat organizuje spotkania ze Świętym Mikołajem dla dzieci i młodzieży, podczas których przy wsparciu darczyńców przygotowuje paczki. Priorytet jego działania jako sołtysa to poprawa warunków życia i bezpieczeństwa mieszkańców. Jest inicjatorem licznych remontów dróg, chodników oraz budowy parku wiejskiego. W dwa tysiące siedemnastym roku został wyróżniony dyplomem sołtysa za zajęcie trzeciego miejsca w plebiscycie Sołtys roku dwa tysiące siedemnastego w powiecie bielskim. Jest współinicjatorem budowy skateparku na terenach rekreacyjnych w Kaniowie. Był kilkukrotnie wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Został odznaczony Brązowym Krzyżem Zasługi nadanym uchwałą Rady Państwa.